Siemka ludzie, jak widzicie po mojej twarzy, jestem nie do końca wyspana. Jesteście pod lampą, bo stoicie tu zawsze. Yy, I tak, mamy dwa monstery. Jeden o smaku limon, już mamy. Drugi o nie wiadomo jakim smaku, bo jeszcze nigdy go nie próbowałam. A więc piszcie koniecznie w komentarzach, jaki to jest smak, bo nie mogę się już doczekać. Tu pisze, tu pisze juice, czyli sok. Czyli może być możliwe, że to będzie jakiś sok z witaminami. Przed chwilą zjadłam loda, a więc może być trochę ciężko, bo wypiłam go jako slushy i no, muszę tak zrobić, bo trochę nim potrząsaliśmy, bo jak bawiliśmy się w gadywankę, ja zamknęłam oczy, ona mi trochę tym monsterem pewnie potrząsła, bo go wygrałam. I no. Otwieramy. Jelly frucik check. Żartuję.
Pokaż, jak tam pachnie. Pokaż.
Mam nadzieję, że to nie jest z alkoholem. Czekajcie. Dowiedziałam, że to nie jest alkohol, tylko to jest sok z potwora. Bo tu pisze nawet Juice, Juice Monster Energetic Juice. Czyli sok z potwora, energetyczny sok. Co ty znowu będziesz robić?
Malować.
Nie. Sorry, tylko coś próbowałam. Zaczynam się robić jak monster. Maja!
Co?
Jestem monsterem!
Łuka.
No piję monstera. Monster, czyli potwór. Mm. Opowiem wam historyjkę, ale w part dwa.